Jako jedyna kobieta szeryf w hrabstwie zdobyłam szacunek pewną ręką i czujnym okiem. Mężczyźni bali się mojej reputacji bardziej niż mojego pistoletu, więc kiedy wygrałam w pokerze o wysoką stawkę poszukiwanego banitę Marco Scorpiona Vasqueza, myślałam, że to ja mam kontrolę. Zamknęłam go w mojej własnej celi, pod moim własnym dachem. Ale gdy nadeszła noc, dowiedziałam się, że niektóre klatki nie są z żelaznych krat, a człowiek w łańcuchach może czasem być tym, który dzierży całą władzę. Jest rok 1888. Miasteczko Redemption w Nevadzie czepia się pylistego krańca wielkiej kotliny niczym uparty chwast. To miejsce, gdzie fortuny zdobywa się i traci nie tylko w kopalniach srebra, ale i po odwróceniu jednej karty. Powietrze w salonie Redemption Grand było tak gęste, że można by je żuć. Plugawa mieszanina zwietrzałej whisky, tanich cygar i potu zdenerwowanych mężczyzn. Wzrok wszystkich skupiony był na środkowym stole, gdzie kałuża złotych orłów i zmiętych banknotów leżała niczym smocze skarby. Naprzeciwko mnie Marco Vasquez, poszukiwany banita z nagrodą $500 za głowę, oparł się na krześle powolny, rozbawiony uśmiech błąkał się na jego ustach, stanowiąc wyraźny kontrast z napięciem w jego potężnych ramionach. Jego ciemne oczy, ostre jak odłamki obsydianu, spoczęły na moich. To nie były oczy człowieka w potrzasku, to były oczy cierpliwego drapieżnika. Stary Hemlock, właściciel salonu, który widział więcej dymu z broni palnej niż zachodów słońca, polerował szklankę za barem z ponurą miną. Przeżył okres prosperity i upadku i miał dość mądrości, by wiedzieć, że niektóre noce na zawsze zmieniają oblicze miasta.
Pani cię przyparła do muru, Vasquez, bełkotał jeden z górników, ośmielony alkoholem. Z tego się nie wyblufujesz. Spojrzenie Marco ani na chwilę nie opuściło mojego. Całkowicie zignorował górnika. To było tak, jakby nikt inny w pokoju nie istniał. Sprowadza się to do tego, pani szeryf. Jego głos był niskim, gładkim barytonem z najlżejszym echem ziem na południe od granicy. Ostatnie rozdanie. Pani stawka kontra moja. Wskazał podbródkiem na list gończy przybity do ściany, z którego spoglądała jego własna, ponura i wyzywająca twarz. Moja wolność albo moja głowa. Spojrzałem na swoje karty, potem na niego. Moje serce biło równym rytmem o żebra. Przyjęłam tę odznakę po tym, jak mój ojciec, szeryf John Reed, został zastrzelony na tej samej ulicy 2 lata temu. Rada Miasta uważała, że kobieta sobie z tym nie poradzi. Każdy dzień od tamtej pory spędziłam, udowadniając im, że się mylą, budując wokół siebie mur kompetencji i zimnej determinacji.
To był jedyny sposób na przetrwanie, jedyny sposób, by utrzymać ostatni kawałek mojego ojca, jaki mi pozostał. To była więcej niż partia pokera. To było świadectwo wszystkiego, o co walczyłam.
Widzę pańską stawkę, panie Vasquez. I podbijam. Wsunęłam do puli resztę moich wygranych. Przez salon przeszedł zbiorowy jęk zdumienia. To był głupi ruch. Ryzyko, które mogło mnie zrujnować, ale mój ojciec zawsze powtarzał. Nie pokonasz węża, pozwalając mu wybrać pole bitwy. Uśmiech Marco poszerzył się, błysk bieli na jego opalonej twarzy. Ma pani odwagę, pani szeryf. To muszę pani przyznać. Położył swoje karty, trzy króle, lśniące jak złoci tyrani na pooranym drewnie. W salonie rozległ się cichy jęk. Poczułam na sobie tuzin par współczujących spojrzeń. Ale nie ustąpiłam. Powoli, z namysłem, wyłożyłam swoje własne karty. Jedna po drugiej. As. Kolejny as. Trzeci. Dama. I wreszcie druga dama. Full. Asy na damach. W pokoju zapadła cisza, absolutna. Taka cisza, jaka następuje po uderzeniu pioruna, gdy świat wstrzymuje oddech, czekając na grzmot. Marco Vasquez wpatrywał się w moją rękę i po raz pierwszy, odkąd napotkałam jego spojrzenie, rozbawienie w jego oczach zgasło, zastąpione przez coś innego. Nie strach, nie gniew. Był to przebłysk prawdziwego, kalkulującego szacunku. Oparł się do tyłu i uśmiech powrócił, ale tym razem był inny, powolniejszy, bardziej niebezpieczny. Cóż, pani szeryf Reed, mruknął, odsuwając krzesło i powoli podnosząc ręce. Wygląda na to, że wygrała pani pulę i mężczyznę. Doprowadzenie go z salonu do aresztu było publicznym widowiskiem. Całe miasto zdawało się wylegać na drewniane chodniki i ich twarze były mieszaniną podziwu, dezaprobaty i czystej ciekawości. Kobieta u władzy to jedno, kobieta prowadząca człowieka takiego jak Marco Vasquez do własnego aresztu to coś zupełnie innego. Starsze kobiety ściskały swoje szale, szepcząc o przyzwoitości. Mężczyźni po prostu się gapili, z nieodgadnionym wyrazem twarzy. Czułam ich osąd jak żar południowego słońca. To był znajomy ciężar ich wątpliwości, ciągła potrzeba bycia silniejszą, sprytniejszą i zimniejszą niż jakikolwiek mężczyzna, który nosił tę gwiazdę przede mną. Ta społeczność, którą chroniłam, była również moją ławą przysięgłych. Marco zdawał się tym delektować. Szedł obok mnie, jego kroki były niespieszne. Był potężnie zbudowanym mężczyzną, a nawet ze związanymi rękami poruszał się z gracją drapieżnika. Ma pani ich uwagę, pani szeryf, powiedział, a jego głos był niskim pomrukiem przeznaczonym tylko dla mnie.
Nie wiedzą, czy panią sławić, czy potępiać. Muszą jedynie wiedzieć, że prawo jest egzekwowane, odparłam ściśniętym głosem. Mój chwyt na strzelbie był śliski od potu. Ach, prawo, zamyślił się z nutą śmiechu w głosie. Szlachetna rzecz, ale samotna, nieprawdaż? Stać na straży czegoś, czego reszta boi się sama bronić. Jego słowa uderzyły w zbyt czuły punkt. Długie noce, ciągłe wątpliwości, dręcząca izolacja bycia jedynym filarem porządku w miejscu, które nieustannie flirtowało z chaosem. To był ciężki ciężar, którego nigdy nikomu nie pozwalałam zobaczyć. Zacisnęłam szczękę i lekko pchnęłam go do przodu. Swoją filozofię niech pan zachowa dla sędziego okręgowego, Vasquez.
Zachichotał, a niski, ciepły dźwięk w niepokojący sposób wpłynął na powietrze między nami. Jak sobie pani życzy, Jefa. Areszt nie był niczym wielkim. Był to mały, ufortyfikowany budynek z cegły, przylegający bezpośrednio do mojej skromnej kwatery mieszkalnej, dwie cele po jednej stronie, moje biuro i drzwi prowadzące do mojej sypialni i kuchni po drugiej. Był to praktyczny projekt zrodzony z ograniczonego budżetu, ale tej nocy wydawał się być poważnym błędem. Nie zamykałam po prostu bandyty, zapraszałam wilka do mojej nory. Wepchnęłam go do dalszej celi, tej z najsolidniejszymi kratami i najnowszym zamkiem. Metaliczny brzęk zamykanych drzwi odbił się echem w małej przestrzeni. Dźwięk ostateczności. Przeszedł do tyłu celi i odwrócił się, by stanąć twarzą do mnie, a cienie rzucane przez moją latarnię rzeźbiły głębokie bruzdy na jego twarzy. Nie było w nim strachu, tylko cicha, niepokojąca intensywność. Obserwował każdy mój ruch, gdy niezdarnie majstrowałam przy ciężkim żelaznym kluczu. Moje dłonie, które przy pokerowym stole były pewne jak skała, teraz lekko drżały. Wsunęłam klucz do zamka i przekręciłam go. Rygiel wsunął się z ogłuszającym hukiem. Był w klatce. Uwięziony. Wygrałam, ale stojąc tam, ciężko oddychając w nagłej ciszy, nie czułam się jak zwycięzca. Czułam się, jakbym właśnie dobrowolnie weszła w pułapkę, którą sama zastawiłam. On nie był pokonany, został po prostu przeniesiony. A teraz zaledwie kilka cali stali i jeden zamek oddzielały jego świat od mojego. Marco chwycił kraty, jego palce zacisnęły się na zimnym żelazie. Nie potrząsał nimi. Po prostu stał, obserwując mnie, a jego obecność wypełniała całe pomieszczenie. To bardzo małe pomieszczenie, pani szeryf, a noc będzie bardzo długa.
Godziny mijały, naznaczone jedynie powolnym marszem światła księżyca po deskach podłogi. Sen był odległą krainą, której nie miałam nadziei odwiedzić. Każde skrzypnięcie starego budynku, każdy podmuch wiatru potrząsający szybą należał do niego.
Siedziałam w swoim biurze, drzwi do mojej kwatery były zamknięte, ale nie na klucz. Symboliczna bariera, która wydawała się krucha jak papier. Próbowałam skupić się na papierkowej robocie z napadu na Wells Fargo z zeszłego miesiąca, ale słowa zlewały się w bezsensowne kształty. Prawo wydawało się dziś małe, niewystarczające. Cały jego atrament i autorytet bladły w porównaniu z cichą, oddychającą obecnością w celi, zaledwie kilka metrów dalej. Delikatne pukanie do głównych drzwi aresztu przestraszyło mnie tak bardzo, że niemal sięgnęłam po rewolwer. Otworzyłam i zobaczyłam starego hemlocka z salonu trzymającego przykryty talerz. Spod kraciastej ściereczki unosiła się para. Pomyślałem, że mogła pani nie mieć okazji zjeść kolacji, pani szeryf. Powiedział swoim niskim, chrapliwym głosem. Był jednym z niewielu mężczyzn w mieście, w których oczach widziałam szacunek, a nie osąd. Po dekadach obserwowania, jak prawdziwa natura mężczyzn ujawnia się pod wpływem whisky i kart, rozumiał ciężar gwiazdy, którą nosiłam. To, co pani robi, nie jest łatwe. Zwłaszcza dziś. Dziękuję, Jebedaju. Nie musiałeś. Odparłam głosem ciężkim od zmęczenia, którego nie potrafiłam ukryć. Skinął głową w stronę cel. Ten jest inny. To nie jest zwykły rabuś. W jego oczach kryje się historia. Niech pani uważa, Lili. Człowiek, który nie ma nic do stracenia, jest przewidywalny, ale człowiek, który gra tak, jakby nie mógł przegrać, to on jest niebezpieczny. Uchylił kapelusza i odeszł w noc, zostawiając mnie z ciepłym talerzem i zimnym ostrzeżeniem. Wsparcie społeczności w tym mieście było rzeczą rzadką i cenną i często przybierało formę cichych gestów i ciężko zdobytej mądrości. Zapach pieczonego kurczaka wypełnił biuro. Mój żołądek burczał w proteście, ale wiedziałam, że nie mogę jeść. Jeszcze nie. Musiałam się z nim zmierzyć. Biorąc głęboki oddech, zaniosłam talerz, latarnię i cynowy kubek z wodą do jego celi. Siedział na krawędzi pryczy, jego sylwetka była bryłą litej ciemności na tle oświetlonej księżycem tylnej ścianki. Obserwował, jak podchodzę, z nieodgadniętym wyrazem twarzy. Wsunęłam talerz i kubek przez mały otwór w drzwiach. Jedz, rozkazałam, a mój głos nie zdradzał drżenia, które czułam w środku. Nie ruszył się w stronę jedzenia. Zamiast tego wstał i podeszł do krat. Jego kroki były bezszelestne na kamiennej posadzce. Był teraz tak blisko, że ciepło jego ciała zdawało się promieniować przez żelazo. Jest pani dobrym strażnikiem, pani szeryf. Ale zapomniała pani o jednym. A o czym?
Wygrała pani moje życie w tej karcianej grze, ale nigdy nie zabrała pani mojej własności. Podniósł ręce, pokazując mi ciężki, zdobiony srebrny pierścień na prawej dłoni. Dostałem go od ojca. To wszystko, co mi po nim zostało. Proszę pozwolić mi go zdjąć, zanim jedzę. Czasem puchnął mi dłonie. To była mała prośba. Ludzka prośba. Łącznik do przeszłości. Z ojcem. Słabość, która rezonowała z moją własną. To było wykalkulowane pęknięcie w jego zimnej fasadzie, a część mnie, ta, która nie była szeryfem, chciała w to wierzyć. Pierścień mojego ojca wisiał na łańcuchu na mojej szyi. Zimny na skórze. Wbrew zdrowemu rozsądkowi skinęłam głową. Podnieś rękę do krat.
Zrobił to. Wyjęłam własne klucze, wybierając ten mały od szafki na dowody, a nie ten do jego celi. Wiedziałam, że to głupie ryzyko, ale jakaś część mnie potrzebowała udowodnić, że się nie boję, że jego obecność całkowicie mnie nie wytrąciła z równowagi. Sięgnęłam przez kraty, klucz w jednej ręce sięgając po pierścień drugą, i wtedy się poruszył. To nie był wypad. To był płynny, niewiarygodnie szybki ruch. Jego wolna ręka wystrzeliła przez kraty, nie chwytając mojego nadgarstka, ale tęk kluczy wiszący u mojego pasa. Nie używał siły, wykorzystał mój własny pęd przeciwko mnie. Zachwiałam się do przodu, uderzając o kraty, gdy klucze zostały wyrwane z mojego uścisku z ostrym brzękiem. Jeden z guzików na mojej koszuli mundurowej pękł z napięcia, a materiał się rozchylił. W tym samym ruchu jego druga ręka cofnęła się i zobaczyłam błysk cienkiego kawałka metalu, wytrycha, którego nawet nie zauważyłam, że ukrywał, gdy wkładał mój własny klucz do celi do zamka. Kliknięcie otwieranego zamka było najgłośniejszym dźwiękiem, jaki kiedykolwiek słyszałam. Drzwi celi otworzyły się do wewnątrz z cichym skrzypieniem. Nie wybiegł. Wyszedł powoli, z namysłem, a skradzione klucze zwisały mu z palca. Moja ręka powędrowała do biodra w poszukiwaniu pistoletu, którego tam nie było. Zostawiłam pas z bronią na łóżku w moim pokoju. Beztroski, amatorski błąd. Staliśmy w wąskim korytarzu aresztu, a zapach pieczonego kurczaka, którego mu przyniosłam, kpiąco unosił się w powietrzu. Przestrzeni między nami nie oddzielały już żelazne kraty, ale była naładowana przerażającą nową rzeczywistością. Byłam z nim sama, przegrałam. Ty daleko nie uciekniesz, wyjąkałam, cofając się w stronę mojego biura. Mój głos był mi obcy. Daleko? Zapytał z wyrazem autentycznego zdziwienia na twarzy. Zrobił w moją stronę powolny krok, a potem kolejny. Nie uciekał. Zbliżał się.
Pani szeryf, gdybym chciał odejść, zabiłbym panią w salonie i byłbym już za granicą stanu. To nie ucieczka jest tym, co dziś wygrałem. Wciąż zmuszał mnie do cofania się, jego potężniejsza postura dominowała w wąskiej przestrzeni, aż moje plecy oparły się o zamknięte drzwi do mojej własnej kwatery, mojego własnego, prywatnego świata. Położył jedną rękę na drzwiach obok mojej głowy, zamykając mnie w pułapce. Pachniał kurzem, skórą i czymś jeszcze, czymś czystym, jak pustynny deszcz. To było dezorientujące. Czego więc chcesz? Wydusiłam. Moje oczy rozglądały się w poszukiwaniu broni, czegokolwiek. Jego wzrok opadł na pęknięty guzik mojej koszuli mundurowej, na odsłonięte zagłębienie u podstawy mojej szyi, gdzie pierścień mojego ojca spoczywał na skórze. Jego oczy zatrzymały się tam o jedno uderzenie serca za długo. Kiedy znowu na mnie spojrzał, rozbawienie zniknęło, zastąpione przez surową, drapieżną intensywność, która mroziła mi krew w żyłach. Chcę tego, o co się założyłem, powiedział cicho, mojej wolności. Ale widzi pani, moja wolność nie polega na opuszczeniu tego miasta, polega na posiadaniu osoby, która ją odebrała. Sięgnął do swojego pasa i przez przerażającą sekundę myślałem, że sięga po ukryty nóż. Ale zamiast tego jego ręka wróciła z parą ślicznych, ciemnych, metalowych kajdanek. Tych z mojego własnego biurka. Błyszczały w świetle latarni, kołysając się delikatnie na jego palcu jak zegarek hipnotyzera. Zabrał je, gdy ja niezdolnie podawałem mu talerz z jedzeniem. Zaplanował to. Każdy jeden krok. Grał ze mną w tej chwili, gdy usiadł przy tym pokerowym stole. Karty to były preludium. To była prawdziwa gra. Pochylił się bliżej, a jego głos ściszył się do szeptu, który był jakimś bardziej rozkazującym niż jakikolwiek krzyk. Odwróć się, pani szeryf.
Przez chwilę, która zdawała się wiecznością, nie poruszyłam się. Cały mój świat został wywrócony do góry nogami. Odznaka na mojej piersi wydawała się tanią, blaszaną zabawką. Prawo, które reprezentowałam, było bajką na dobranoc dla głupców. On był banitą, więźniem. A jednak stał przede mną, trzymając same symbole mojej władzy. Jego imponująca sylwetka rysowała się na tle światła latarni. Cała moja waleczność, wszystkie starannie wznoszone mury mojej determinacji rozpadły się w pył. Mój oddech się załamał, chrapliwy dźwięk w duszącej ciszy. Nie powtórzył rozkazu. Nie musiał. Przerażająca zmiana sił była absolutna. Powolnym, świadomym ruchem, który zdawał się rozrywać mnie na strzępy, odwróciłam się, zakładając ręce za plecami. Zimne, twarde ugryzienie metalu opinającego moje nadgarstki było szokiem. Było to uczucie obce, niewłaściwe.
Nie zacisnął ich do bólu, ale były pewne. Ostateczne. Metaliczne kliknięcie odbiło się echem w pokoju, pieczętując moje pojmanie. Na chwilę zostawił mnie tak stojącą, więźnia we własnym areszcie. Całe moje ciało drżało z mieszaniny przerażenia i dziwnego, nieznanego dreszczu, za który nienawidziłam sama siebie. On nie tylko mnie pokonał, on całkowicie rozłożył mnie na czynniki pierwsze. Społeczność, którą tak zawzięcie chroniłam, wydawała się teraz odległym światem, a jej mieszkańcy spali spokojnie, nieświadomi całkowitego upokorzenia swojej szeryfew. Przeszedł obok mnie i otworzył drzwi do mojej prywatnej kwatery. Pokój był prosty. Łóżko z ręcznie robioną kołdrą, małe biurko i okno wychodzące na cichą, oświetloną księżycem ulicę. Pas z bronią mojego ojca leżał zwinięty na łóżku, symbol dziedzictwa, które właśnie zawiodłam. Podniósł go, nie z triumfem, ale z dziwnym rodzajem szacunku. Wyjął ciężkiego kolta z kabury, sprawdził komory, a następnie delikatnie położył go na biurku. Był paradoksem, bandytem ze spokojną kompetencją zaprawionego w bojach stróża prawa. Odwrócił się do mnie i powiedział cichym, niemal łagodnym głosem: Tu nie chodzi o okrucieństwo, pani szeryf, powiedział cichym, niemal łagodnym głosem. Tu chodzi o lekcję. Lekcję, której pani ojciec John Reed próbował mnie nauczyć dawno temu. Krew zmroziła mi się w żyłach. Znałeś? Znałeś mojego ojca? Cień przemknął po jego rysach, przebłysk dawnego bólu. On mnie znał. Nie zawsze nazywałem się Vasquez. Kiedyś byłem Miguelem de la Cruz. Byłem młodym, głupim człowiekiem, zadającym się z niewłaściwym towarzystwem. Pani ojciec złapał mnie na kradzieży bydła. Zamilkł. Jego spojrzenie odpłynęło w dal. Nie powiesił mnie. Powiedział, że coś we mnie widzi. Szansę. Dał mi wybór. 20 lat więzienia albo wyjazd z jego hrabstwa i nigdy nie wracać. Zacząć nowe życie. Spojrzał na mnie, a w jego oczach czaiły się wspomnienia. Wybrałem wyjazd. Próbowałem stać się tym nowym człowiekiem, ale świat ma to do siebie, że cię kształtuje, czy tego chcesz, czy nie. Moja ścieżka stała się skomplikowana. Słyszałem o jego śmierci. Dobry człowiek. Zbyt dobry na ten świat. Ten bandyta, ten złoczyńca mówił o moim ojcu z szacunkiem, jakiego nikt w mieście nie okazywał od lat. To była prawda, z którą trudniej było walczyć niż z jakimkolwiek fizycznym zagrożeniem. Ruszył w moim kierunku i instynkt kazał mi się wzdrychnąć, ale nie drgnęłam. On wierzył, że prawo może ocalić duszę człowieka, powiedział Marco, czy też Miguel, a ja wierzyłem, że czasem trzeba stracić wszystko, by zrozumieć, o co naprawdę warto walczyć. Wyciągnął rękę, a jego stwardniałe palce delikatnie dotknęły metalu kajdanek na moich nadgarstkach.
Ukrywasz się pani za tą gwiazdą? Za tymi murami? Myśli pani, że kontrola polega na zamkach i kluczach? Prawdziwa kontrola, prawdziwa władza polega na wiedzy, kiedy należy odpuścić. Jego słowa zdzierały każdą warstwę mojej starannie budowanej tożsamości. Przejrzał na wylot twardą panią szeryfę, by dostrzec samotną, przerażoną kobietę pod spodem. Zobaczył córkę próbującą sprostać duchowi, uczepioną dziedzictwa, które ją miażdżyło. Nie chodziło o grę ani o podboje. Chodziło o więź. O pokrętną, niebezpieczną lekcję od człowieka, którego mój ojciec kiedyś próbował ocalić. Wrócił nie do tego, by się zemścić, lecz by dokończyć rozmowę rozpoczętą pokolenie wcześniej.
Z dotykiem, który był zaskakująco delikatny, odnalazł zamek w kajdankach. Kolejne ciche kliknięcie i metal opadł z moich nadgarstków. Stałam, pocierając czerwone ślady, a oddech uwiązł mi w gardle. Cofnął się o krok, tworząc między nami przestrzeń. Dynamika sił znowu się zmieniła, ale tym razem nie była to walka o dominację. To było coś zupełnie innego. Zrozumienie. Pani ojciec dał mi drugą szansę, powiedział głosem niemal niesłyszalnym szeptem. Zwróciłem ją jego córce. Podszedł do biurka, podniósł pas z bronią i wyciągnął go w moją stronę. To należy do pani, pani szeryf. Ale to ciężar, który trudno nosić w pojedynkę. Gdy pierwsze światła świtu malowały niebo odcieniami szarości i różu, siedzieliśmy przy moim małym kuchennym stole. Opowiedział mi o swoim życiu, o wyborach, których dokonał i o człowieku, którym się stał. Ja z kolei opowiedziałam mu o miażdżącym ciężarze dziedzictwa mojego ojca, o samotności, która była nieustannym cieniem. To była najszczersza rozmowa, jaką odbyłam od lat. Kiedy skończył swoją opowieść, wstał. Mój dług jest spłacony, powiedział. Odjadę. To, co pani teraz zrobi, to pani wybór. Podszedł do drzwi aresztu jako wolny człowiek, ale zatrzymał się z ręką na klamce i spojrzał na mnie. Albo mogłaby pani mieć zastępcę. Tydzień później w miasteczku Redemption wrzało. Marco Vasquez, poszukiwany bandyta, nosił teraz gwiazdę zastępcy szeryfa. Oczywiście były szepty i spojrzenia pełne niedowierzenia, ale były też skinienia głową z szacunkiem. Widzieli we mnie zmianę. Ostre rysy złagodniały, zastąpione cichą pewnością siebie. Samotna pani szeryf nie była już sama. Prawo odnalazło swoją duszę nie w zimnym żelazie więziennej celi, ale w odkupieniu drugiej szansy. I gdy razem wyjeżdżaliśmy na patrol pod bezkresnym niebem Nevady, wiedziałam, że największe zwycięstwo, jakie kiedykolwiek odniosłam, nie wydarzyło się przy pokerowym stole, ale w chwili, gdy odważyłam się stracić kontrolę i zaufać bandycie, który mnie schwytał.